Cześć! Dzisiaj przybliżymy sobie temat wykorzystania terenu. Temat ten jest bardzo rozległy, dlatego omówimy sobie różne możliwości bez podawania wszystkich miejsc, gdzie możliwe jest wykorzystanie różnych taktyk. Zaczniemy sobie w każdym punkcie od tych bardziej oczywistych, kończąc na tych bardziej zaawansowanych, dlatego zachęcam do oglądania całości. Na pierwszy ogień potwory. Mogą być one dla nas pomocą, jak i zagrożeniem. Zależy to głównie od tego, jaką klasą gramy. Przykładowo Warlock doskonale wykorzystuje okoliczne moby do walki, czy to blokując drogę ucieczki, korzystając z Phantomize, czy bezpośrednio lecząc się ze wszystkich potworów, rzucając na nie klątwy. Również barbarzyńca dzięki Crashowi oraz swojemu okrzykowi radzi sobie całkiem nieźle z pogonią przez niewyczyszczone pomieszczenia. Ogółem zazwyczaj ucieczka przez niewyczyszczone pokoje jest łatwiejsza, o ile tylko mamy dość prędkości otwierania drzwi. Umiejętności resetujące agro mobów, tak, jak, tak by zaatakowały naszego przeciwnika, jak niewidzialność Wizarda i Rogue'a, również są w tym niezwykle przydatne. Inne klasy, jak na przykład Ranger, wolą mieć wyczyszczone pokoje, zwłaszcza jeżeli planuje umieścić w tym pokoju pułapki. Możemy również wykorzystać potwory uzbrojone w broń dystansową do otwierania nam szybko drzwi. Ustawiamy się przed drzwiami i czekamy, aż dany potwór wystrzeli w nas pocisk. Unikając trafienia, trafia on w drzwi i szybko nam je otwiera. Jeżeli już mamy na sobie pogoń chociażby szkieletów z łukami i ktoś nam zamknie drzwi przed nosem, to jest to bardzo przydatna metoda. Kolejnym sposobem wykorzystania terenu do tropienia przeciwników jest wykorzystanie zwłok potworów. Jeżeli przykładowo zwłoki potwora są zwrócone w kierunku drzwi, to spora szansa jest na to, iż ktoś pokonał tego potwora, a następnie przeszedł przez te drzwi, zamykając je za sobą. Bardziej zaawansowany sposób wykorzystania tego to takie zabijanie potworów, by sugerowały inną trasę niż którą zamierzamy iść. Zmyli to graczy szukających P V P, opóźniając ich ewentualną pogoń za nami, a być może zmusi do walki ze sobą innych graczy. Zupełnie z innej strony podchodząc do tematu, możemy wykorzystać teren do łatwiejszego pokonywania trudniejszych mobów. Nazywamy to cheezowaniem i polega ono na ustawieniu siebie w takim miejscu, by potwór nas nie atakował, bądź żaden z jego ataków nie był w stanie nas trafić. Ewentualnie, by unikanie ataków było znacznie prostsze. Jest to dobre rozwiązanie, kiedy jeszcze nie umiemy zabijać tych potworów w biegu, ale nie powinniśmy na tym polegać. Układ mapy i miejsca oraz mechanika danego potwora mogą się zmienić, przez co cheezowanie nie będzie już możliwe. Drzwi i wąskie przejścia, które spotykamy w lochach, są bardzo istotnym elementem taktycznym. Wyjątkowo istotnym elementem taktyki jest korzystanie z drzwi. Kiedy walczymy każdą klasą dystansową z klasą walczącą wręcz, dobrym sposobem na zyskanie dystansu jest zatrzaśnięcie przeciwnikowi drzwi przed nosem, blokując ciałem dostęp do przejścia. Dzięki temu nie będzie w stanie przejść na drugą stronę drzwi i nawet jeżeli otrzymamy to jedno trafienie, to rozdzielą nas drzwi. Kolejnym sposobem na wykorzystanie drzwi, jak i zarazem wąskich przejść, jest zaciągnięcie tam barbarzyńcy bądź innego przeciwnika, który atakuje, robiąc szerokie zamachy. W ten sposób jego broń będzie blokowała się na ścianach, co da nam dużą przewagę.
Wąskie przejścia ułatwiają nam też trafianie przeciwnika z broni dystansowej, ponieważ nie będzie w stanie robić uników. Czymś, co może się nam szczególnie przydać, jest zaglądanie przez drzwi, by sprawdzić, czy nie ma za nimi pułapek. Technika ta jest bardzo przydatna w high rollach, powinna być dodatkowo naszym przyzwyczajeniem, ponieważ nigdy nie wiadomo, czy jakiś ranger się tam nie chowa. Kryjówki są to idealne miejsca na zasadzki bądź miejsca, w których można się chować tak, by nikt nas się nie spodziewał lub nas nie odnalazł. Przykładowo, kiedy chcemy kogoś upolować lub poczekać bezpiecznie z quest itemem na wyjście z mapy. Takich miejsc jest na mapach bardzo dużo, a to tylko kilka z przykładów. Ciemnice, czyli mocno zaciemnione obszary mapy, również nadają się do chowania w obu przypadkach. Możemy wywołać sami takie miejsca poprzez gaszenie latarni, ale wtedy trzeba liczyć się z tym, iż przeciwnik będzie miał podwyższoną czujność lub w ogóle zrezygnuje z wchodzenia do tego obszaru. Bardzo istotne jest to, byśmy nie mieli na pasku żadnych potionów, gdyż świecą się w ciemności i bardzo łatwo ostrzegą naszego przeciwnika o naszej pozycji. Również niektóre aury i umiejętności mogą zdradzić naszą pozycję. Skróty i przeskoki. W ruinach oraz kryptach w niektórych punktach jest możliwość przechodzenia pomiędzy segmentami, pomijając drzwi. Część jest dostępna dla wszystkich klas, niektóre tylko dla rogue'a z double jumpem lub druida. Takie skróty pozwolą dostać się szybciej do konkretnych obszarów mapy, bądź mogą pozwolić na ucieczkę przed graczami lub mobami. Brak otwierania drzwi ma również plus w tym, iż nie zaalarmujemy przeciwnika w tym drugim segmencie mapy. Innym rodzajem skrótów są przejścia w danym segmencie poprzez przeskakiwanie po danych elementach terenu. Pozwalają one przykładowo skrócić nam drogę lub wykorzystać je w walce, zmuszając przeciwnika do podążania za nami po niebezpiecznym terenie. Mamy też możliwość przy przeskakiwaniu takiego miejsca zablokować przeciwnika ciałem i spowodować jego upadek na niższy poziom, co da nam możliwość walki dystansowej z przewagą, wyleczenia się lub ucieczki. Przewaga wysokości. Przewaga wysokości jest bardzo pomocna w walce. Podczas walki wręcz, kiedy jesteś wyżej od przeciwnika, twoje ataki będą trafiały przeciwnika w głowę, a wrogie ataki w twoje nogi. Pamiętaj jednak, że aby wykorzystać przewagę wysokości, potrzebujesz dostatecznie długiej broni. Jeżeli walczysz sztyletem, będzie ci o wiele ciężej trafić przeciwnika, jeżeli będzie niżej od ciebie, ze względu na kolizję modeli postaci. Jeżeli posiadasz broń dystansową lub czary, przewaga wysokości może determinować wynik walki. Pamiętaj tutaj o zasięgu konkretnych zaklęć. Zap czy Curse of Pain nie są pociskami, więc mają mocno ograniczony zasięg rażenia i nie będą stanowić problemu dla łucznika. Najlepszą przewagę wysokości uzyskujemy, kiedy stoimy na płaskiej półce, wtedy z nad krawędzi wystaje tylko część naszego ciała, co dodatkowo chroni nas przed trafieniem. Osłony. Korzystanie z osłon w walce dystansowej, a czasem i w walce wręcz, jest niezwykle przydatne. Pozwala wyleczyć się w trakcie walki lub atakować z przewagą, bo przeciwnik będzie miał duże problemy z trafieniem nas. Przyklejenie się niejako do danej osłony w walce dystansowej może dać nam naprawdę kolosalną przewagę nad przeciwnikiem, który będzie atakował z otwartego terenu. Będzie to szczególnie przydatne, jeżeli będziemy walczyć przeciwko Warlockowi, gdyż Bolt of Darkness będzie rozbijał się na osłonie przed nami przez jego bardzo dużą kolizję, a każdy nietrafiony curse będzie zmniejszał życie Warlocka. Musimy jedynie uważać na Hellfire i Hydrę, gdyż te dwa zaklęcia mogą wygonić nas zza osłony.
Innym rodzajem osłon będą kolumny. Są one niezwykle przydatne przy każdej walce, ponieważ możemy obchodzić kolumnę, pozostawiając przeciwnika naprzeciwko i w ten sposób wyleczyć się z naszych obrażeń i jak niejako zresetować walkę. Krytyczne miejsca. Na mapach znajduje się kilka miejsc, które można nazwać krytycznymi. Schowanie się tam lub zaatakowanie z tych miejsc może przesądzić w dość łatwy sposób o wyniku walki. W innych możesz ukryć się poza widokiem, na przykład podczas rozstawiania ogniska lub oczekując na otwarcie się przejścia na niższy poziom mapy. Oto przykłady takich miejsc wraz z tym, jak się tam dostać. Natomiast musisz pamiętać o tym, że różnią się one znacznie od kryjówek tym, iż nie są to miejsca, na które patrzą gracze w pierwszej kolejności. Najczęściej ich wzrok jest położony niżej, przez co w ogóle nie zauważają tych miejsc. To już wszystko na dzisiaj. Było to ogólne zarysowanie wszystkich możliwości taktycznych, jakie daje nam teren na mapach w Dark and Darker. Nie wiadomo, czy w przyszłości nie pojawią się jakieś dodatkowe możliwości, natomiast już teraz zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału, byście zawsze mieli najnowsze informacje o moich materiałach. Pozdrawiam, cześć!